Witam serdecznie. Chciałabym Państwu zaprezentować laptop H P ProBook czterdzieści pięć czterdzieści S. Wyposażony jest w aluminiową obudowę, stalowe zawiasy oraz piętnastocalową matrycę Full H D. Posiada on procesor Intel Core i siedem drugiej generacji w technologii Sandy Bridge, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, szybki dysk twardy S S D oraz kartę graficzną A T I Radeon siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Wyposażony jest również w wytrzymałą baterię zapewniającą pracę bez zasilania elektrycznego od dwóch do pięciu godzin oraz profesjonalny system Windows siedem Professional. Jeżeli szukasz laptopa do wszelkich prac biurowych, gier oraz programów autokadowskich, H P ProBook czterdzieści pięć czterdzieści będzie dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Serdecznie zapraszam do naszego salonu sprzedaży przy ulicy Bukowińskiej dwadzieścia dwa A w Warszawie, gdzie posiadamy komputery w najwyższej klasie jakościowej A plus. Nasi profesjonalni doradcy pomogą Ci wybrać laptop idealny dla Ciebie spośród kilkuset dostępnych od ręki. Każdy z nich możemy skonfigurować indywidualnie do Twoich potrzeb. Komputery klasy A plus są to urządzenia z niewielkim czasem pracy, w idealnym stanie wizualnym i technicznym. Cechuje je niezawodność oraz posiadają pełną gwarancję.